Cud betlejemskiej nocy jest jedyny i niepowtarzalny. W ciemną noc rodzi się Bóg, Pan i Zbawiciel, Emmanuel, Książę Pokoju. W obliczu aktualnych wojen, niepokojów i konfliktów, które rozgrywają się czasami bardzo blisko nas, dochodzimy do wniosku, że jedynym z najgłębszych pragnień naszej duszy jest właśnie pokój. Boży pokój, którego ciągle tak bardzo brakuje. Najpierw we wnętrzu człowieka, a także na zewnątrz, w społeczeństwie i w życiu codziennym. Dlatego jako ludzie wierzący zaczerpnijmy raz jeszcze tej łaski, jaką niesie dla nas wszystkich Boże Narodzenie. Moment narodzenia Pana, który przychodzi w skromnym i ubogim żłobie, przynosi całemu światu pokój, nadzieję i miłość. To, co kruche, liche i biedne, staje się piękne, mocne i potężne. Niech w te święta Narodzenia Miłości właśnie Ona przemienia nasze serca, darzy swoją łaską i pokojem, a kolejny nowy rok niech przyniesie nam same dobre dni, podczas których na nowo odkrywać będziemy piękno Boga w drugim człowieku, zwłaszcza w tym najbiedniejszym. Przy okazji tych życzeń pragniemy Wam podziękować, kochani przyjaciele Misji dla Ubogich, za kolejny rok adopcji na rzecz dzieci w Ugandzie i w Tanzanii, za wszelką pomoc dla seminarzystów i polskich misjonarzy. To dzięki Waszemu sercu i Waszej dobroci najubożsi tego świata mogą wyrwać się z ciemności niewiedzy i braku nauki do światła edukacji. Mają szansę, by otworzyć swoje serca i umysły na nieznane. Dziękujemy za wszelkie dobro, za każdy dar przeznaczony dla misji Kościoła. Niech dobry Bóg stokrotnie Wam wynagrodzi Wasze dobre i hojne serca. Przyjmijcie nasze pozdrowienia na te najpiękniejsze dni świąteczne oraz szczere życzenia noworoczne. Wszystkiego najlepszego w nowym roku, dwa tysiące dwudziestym trzecim. Niech nowonarodzone Dzieciątko Jezus umacnia Waszą wiarę, nadzieję i miłość, pokój, zgodę i zaufanie, nawet pośród tylu niepewności życia codziennego. Bóg zapłać i wesołych świąt.